Widzowie, czekaliśmy na duży update, a w zamian tego, co dostaliśmy? Update, który uszkadza skrzynki. Zaraz sobie o tym pogadamy, pogadamy o kilku teoriach, zobaczymy, co się stało na skrzynkach, bo dużo skrzynek poleciało. Zanim przejdziemy do filmu, wymieniaj, widzu, swoje skiny na Pirate Swapie. Link do strony będzie oczywiście w opisie, polecam tutaj swoje skinki wymieniać z moim kodzikiem elzard. Oto w tym miejscu jest kodzik elzard, możecie wpisać, tam wam wyskakuje, jeżeli nie wpisywaliście, darmowe 10 aż dolarów przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejki, ceny charmu, więc wyjmiecie dużo przykozackich craftów z charmikami. Jest na stronie od zawalenia, więc polecam sobie jakieś fajne snajpiki na crafty z czarmikami zrobić i naprawdę pomieniać swoje skiny. Plus przy wpłacie z moim kodzikiem macie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie 100 zł darmowe 35 zł. Link do strony będzie w opisie. A my przechodzimy do filmu. Powiem tak. Dostaliśmy update, w którym Valve wyrzuciło drop rare skrzynek, tak? Nie będą nam już mogły dropnąć rzadkie skrzynki, tak? Co jest ciekawe, dlaczego tak zrobili? I tutaj lecą taktyki, że tak naprawdę Valve planuje zrobić wszystko, żeby zrobić ze skrzynek, jakby, żeby wszystkie skrzynki były jak Genesis Case, czyli to tutaj nasze terminale, co jest chujowe. No nie spotkałem się jeszcze, żeby ktoś powiedział, że to jest fajne. To może byłoby fajne, gdyby te ceny tych skinów naprawdę promocyjne ci wystawiało, ale sam sposób, w jaki się otwiera te skrzynki, no to widać po cenie, to jest duży niewypał. Sam sposób, w jaki się otwiera te skrzynki, no to jest dramat. To jest dramat po prostu, widzu, no taka prawda. No to stare skrzynki są fajne, ale to nie, to nie. To tak jest gambling, więc ja nie wiem, co Valve planuje, no bo tak naprawdę to też jest lootbox, to jest ta lootbox, no to jest też lootbox, tak samo jak ta zwykła skrzynka, więc nie wiem, chcą wyrzucić lootboxy, po czym dają lootboxa, w którym też się coś pojawia i też losujesz tak naprawdę, no ale no, nie rozumiem tego, ale tak też się pojawiają opinie, nie mówię, że to musi być prawda. Dodatkowo porosły sobie skrzynki. O, skrzynka galerii w ogóle to chyba spadła znowu. Ta, tyczka spadła, ale porosły sobie skrzynki, no nie? Jakaś skrzynka w ogóle, czekajcie, gdzie ona jest na drugiej stronie. Skrzynka ukąszenia, zobaczcie sobie, poleciała. No nic dziwnego, skrzynki z puli rare dropów poleciały, więc ci, co mają Snakebite'a, co inwestowali z mojego polecenia, no widzowie, mamy cash, mamy pieniążki, naprawdę fajne ceny. Wszystkie skrzynki, co zobaczcie, są w rare pool dropie, tak naprawdę poszły w górę. No te, które są ogólnie, to zobaczcie, raczej tak no normalnie się dalej trzymają, nic tu się jakiegoś strasznie nie wydarzyło, a do rotacji skrzynki coraz bliżej, więc jak już skrzynka zrotuje, to ma jeszcze większy potencjał, bo już nawet nie można jej dropnąć. Czyli co, przyszłościowo skrzynki z CS-a są bardzo OP, na to można powiedzieć, bo jeżeli oni już to całkowicie usunęli opcję dropnięcia ich w przyszłości. Całkowicie, czyli już ta pula nawet nie może się jakoś tak powiększać, no wiecie, to wcześniej dalej były małe procenty, tak? I mała była szansa, że akurat, oj, że wam coś dropnie, no nie? Ale była, że ta skrzynka tutaj doleci do dropu i jej coś tam latało do tego dropu. A teraz tych szans już nie ma. No i tak samo wszystkie skrzynki właśnie zareagowały, że poleciały w górę, no nie? I to dosyć, dosyć, dosyć dużo, więc no mieliśmy dostać update, który nam jakoś tutaj fajnie, ciekawie pomoże. Znaczy, który no da coś ciekawego po prostu, a dostaliśmy taki update. Napiszcie, w jakim kierunku może Valve pójść, co to jest za plan według Was, no bo jest to ciekawe. No, jest tutaj kilka opinii różnych, no nie? Co może się dziać, no ale zobaczymy. Ja też nie chcę tutaj tak aż bardzo spekulować. Moja opinia to albo wejście w Genesiski, te terminale, albo wywalenie po prostu, zrobienie rzadszych z tych skrzynek, żeby nie było farm botów, też jest to prawdopodobne. Albo no stop gamblingu, no, czyli to właśnie pójście w te terminale. No nie wiem, ale to nie ma sensu, bo to mówię, to też jest lootbox. To tak samo działa, tylko trochę inaczej wygląda. No tu się kręci, a tutaj się dostaje nagle losowo coś, no. No dziwne, dziwne. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie i zostawcie pilnie subika. Przepraszam też za mój głos, ale jestem nadal chory, więc no sorry dla wszystkich. Jeżeli wytrwaliście, dziękuję serdecznie. Cześć, cześć.